Jak wiesz, ja mam dużo książek, bardzo dużo książek mam, papierowych książek i ja je często kupuję, nie wiem, na przykład na dwa lata, zanim je przeczytam.
Mhm.
I można by się dziwić dlaczego, <laughs> prawda? Jakby, i to nie jest jakiś hak, który gdzieś tam poznałem, to gdzieś tam naturalnie się wytworzył taki flow. Ja kupując nową książkę, od razu ją przeglądam, prawda? Ale co ją przeglądam? Czytam spis treści, taki bardzo high level overview, prawda? Tak idę sobie bardzo, bardzo z, z lotu ptaka, że tak powiem.
Mhm.
I w pewnym sensie wyobrażam sobie, co tam może być napisane. Dosłownie, no bo nie wiem, bo nie czytam. Prawda? Więc ta książka gdzieś tam zaczyna we mnie żyć, pomimo tego, że jeszcze jej nie przeczytałem. I nie wiem w zasadzie, um, dlaczego coś takiego mi się wytworzyło, że po jakimś czasie ta, tak naprawdę odkrywam tą książkę na nowo, gdzieś tam powiedzmy rok mija i tak, aha, miałem z tego książkę, ja wiem, że ją miałem, bo ją zakupiłem, bo się nią zainteresowałem, bo faktycznie zrobiłem sobie to takie rozeznanie z tą książką i w momencie, kiedy ją czytam, mam wrażenie, że już mam strukturę, do której jestem w stanie doklejać te fakty, te informacje.
Mhm.